Witam was z tej strony TheKubaPiotrek. To już drugi odcinek naszej serii. Serii Let's Play Mount and Blade. I obiecałem wam dzisiaj, że pójdziemy do dużego miasta. No więc ruszajmy! Reyvadin. Wow. Okej, co tu możemy? Iść do zamku. Idziemy do zamku. Fajnie. Lol, w takim przebraniu do zamku byś się wstydził po prostu. Król. O, król. Siema. Nie. Co słychać na wojnie? Nordów i Królestwo Rodoków. Haha, to idź stąd. A może coś ma w skrzyni? Ej, no nie da się otworzyć. Chamstwo. Idź. Odwiedź tawernę. Wow, mam kuszę. No to co? Kogoś zabijemy, tak? Piwa. Proszę. Żal, przenikło go. Rozmawiaj. E... A, bo to jest taki bohater, który chce do mnie przyjść. A, bo on chce kasy jeszcze za to. <laughs> Chyba go grzeje. No to co, na arenę idziemy. Siema. Wow, moja broda wchodzi. No to co? Chcę wejść sobie do... Oj, co? Wycentrowało mnie? LOL. Wow. Kijek mam. Nie, nie podchodź do mnie. Idź mi stąd, ty lolku. Idź, spadła. Bijcie się sami. Ja będę się bawi bawił później. Ojejku. De, daj chłopie. Bardzo dobrze. Najpierw się broń, co ty robisz? I teraz dedaj. Tak, bardzo dobrze. Tak. To jest klasa, a nie. Tak, podnieśmy coś, podnieśmy coś, no nie. Łuk chociaż podnieśmy. Tak, łuk. Dobry łuk. Niech oni się tu bawią. A ja zbiorę coś lepszego. Bo ten kij mi się odpowiada, ale na razie ze zwłok. <clears throat> Nie ma. Przybliża się. Przybliżę sobie, sorry.
A, gdzie ja idę? Co ty? Co ja? Co ja? Co je? To co ty? Co ja? Nie, nie celuj we mnie, nie próbuj. On cię pierwszy zabije, tak? No, on cię lubi zabijać. No, a ty do mnie nie podchodź. Ojej. He, dostał. He, dostał. Teraz też dostaniesz. A wy się bawcie sami. Ty też się baw sam. Nie myśl sobie, ja się z tobą nie bawię. Tak, bij go. Dobrze. O, ktoś mnie ustrze- ostrzeliwuje. Hehe. Oj, dużo jeszcze pozostało tych przeciwników. Nie mam pojęcia, czy przetrwam. <laughs> Ale się bawią. Ktoś się pojawił na planszy, wiedziałem. O ty, o ty dostaniesz ode mnie. Nie ma takiego bicia, synek! Synek, nie ma takiego bicia. Co ty w ogóle robisz sobie? Pozostali przeciwnicy z dwadzieścia, ja mam końcówkę życia praktycznie. Oni będą sami się bawili, tak? Okej. Dobrze, że ich mamusia nauczyła samemu się bawić. Nie do mnie. O, bardzo dobrze. Odejdźcie ode mnie, ja, ja was pofilmuję, tak? Ojej. Nienauczony kamerzysta. O, ten biegnie, ten jest hardcorem jak nic. E, zawraca. Rozejrzyjmy się, czy nikogo nie ma? Nie. Wy się bijcie, no. Kazali wam się bić, to się bijcie, tak? Ktoś się zrespił. Ty biegniesz do mnie, tak? Cały obraz sytuacji nagrywa TheKubaPiotrek. Najlepszy kamerzysta. Dobra, taki żart, co nie? Zaraz hejterzy się znajdą. Wiem o tym dobrze. Ktoś się zrespił obok mnie? E. A! What ty? Skubańcu! Najgorzej mieć tarczę.
No. A! W dupę. No nie! Pięciu przeciwników! A! No zostało, Jezu, no. Ja nie mogę, no. O, dostałem coś? No super. Pięć denarów dostałem. Sargot, Tir, Suno, Jalen. Tir chyba jest niedaleko. To ja muszę do turnieju dołączyć. Odejdź. Tir, Tir, Tir. Suno, Tir, coś tam Jalen. Sargot. Czyli, że co? Wyruszamy w podróż. Ale to w następnym odcinku, bo w tym odcinku to już na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę dawajcie, co chcecie tam. Wszystko pozytywnie. Choć nie pozytywnie też możecie. Nauczy mnie to cze- czegoś. Więc cześć i czołem. Nara. Schowajmy się w trawie.